Gdy wśród przechodniów nagle staję zamiast iść, nie pytaj mnie.
W dzisiejszym odcinku będziemy mówić o sieciówkowych kopiach ubrań projektantów, o czapce skauta oraz o internetowych outletach. Cześć, witajcie w kolejnym odcinku podcastu StyleDigger. Dzisiaj będziemy mówić o kopiach. Czy zastanawialiście się kiedyś, jak to się dzieje, że projektanci w ogóle jeszcze prosperują, skoro na rynku mamy tyle doskonałych kopii ich projektów? Nie mówię tutaj oczywiście o ordynarnych podróbkach z podrabianym logo, ale o takich sieciówkowych odpowiednikach. Nawet i tutaj, w tym wydawałoby się lepszym przypadku, granica między inspiracją a kopią jest bardzo, bardzo cienka. Na pewno wszyscy pamiętacie żółtą sukienkę Reserved, która była kopią projektu Diane von Furstenberg. Pisała o niej Harry, bo okazała się bardzo szmatława. Ale takich sytuacji było dużo, dużo więcej. Na przykład Oscar de la Renta pozwał Max Mara o wykorzystanie ich wzorów. Tak samo All Saints pozwało River Island o powielanie ich ubrań. Kolejnym przykładem jest Zara, która musiała wycofać całą kolekcję but, całą, cały jeden model butów po interwencji prawników Balmain. I dalej nie pamiętam. I to wszystko. Tak, udało mi się. Nie wiem, jaka jest wasza granica tolerancji dla takich inspiracji, ale mnie na przykład nie przeszkadza, kiedy jakieś sieciówkowe ubranie mm, opiera się na jakimś ogólnym trendzie albo na jakichś takich mało charakterystycznych ubraniach, ale jeżeli jest to dokładna, dokładna kopia jakiejś torebki, jakichś butów, jakiegoś ubrania, to zwykle tego nie kupuję. Tak było na przykład w przypadku e, kopii torebki Miu Miu, która według mnie jest jedną z najpiękniejszych torebek, jakie w ogóle kiedykolwiek wypro- wyprodukowano. I swego czasu Misensa wypuściła właśnie bardzo podobną torebkę i po pierwszym zachwycie stwierdziłam, że to jednak nie jest to samo i że jednak chcę mieć tą torebkę, a nie torebkę przypominającą tamtą torebkę. Tamtą tej torebki. Trochę dużo tego, ale trudno. Jeżeli jesteście spragnieni ubrań od projektantów, aczkolwiek przerażają was ceny, to jest w sieci kilka miejsc, które warto odwiedzić, ponieważ są tam przecenione ubrania od różnych projektantów, nawet o siedemdziesiąt procent. Przede wszystkim jest to the outnet kropka com i yoox kropka com, ale także mniej znany missus H outnet kropka com. Dzisiejszym mikrotrendem są czapki skauta. Są bardzo fajne i coraz więcej zaczyna się ich pojawiać. Są takie futrzane czapki z ogonem, takie jak nosili siostrzeńcy Kaczora Donalda. Bardzo fajna rzecz, tylko pożądane jest sztuczne futro. Jeżeli macie już te ubrania od projektantów i chcecie się poczuć stuprocentowym V I P-em, to w Nowym L znalazłam informację o tym, że jeżeli wyślecie swoją Spektakularną kreację do redakcji możecie wygrać darmowy pobyt na Łódzkim Tygodniu Mody. Bardzo fajna rzecz i myślę, że zdecydowanie warto. Dostaję sporo maili z pytaniem o to, gdzie w Krakowie można znaleźć Topshop. W Krakowie Topshopu znaleźć nie można, bo niestety go tutaj nie ma. Mamy Topshop tylko w Warszawie, ale od pewnego czasu można też zamawiać ubrania ze strony, wysyłają do Polski, wysyłka kosztuje około siedmiu funtów i podobno szybko przychodzi. Na koniec chciałam wam jeszcze podziękować za bardzo pozytywny odzew pod poprzednim odcinkiem. No i pożegnać się. Jak zwykle, jeżeli macie jakieś pytania, piszcie do mnie maile, pytajcie mnie na Facebooku. Możecie też pisać komentarze na blogu. Także do zobaczenia w następnym odcinku. Pa!
I'm exec of the ComCon, Jiggs.
To jest właśnie przykład trendu na włóczykija, taka zamierzona niechlujność, troszkę nonszalancji i czerwone dodatki, bardzo modny czerwony w tym sezonie.